Przez prawie trzydzieści lat byłam nauczycielką rysunku i malarstwa w Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych w Poznaniu i w Akademii Sztuk Wizualnych, w takiej prywatnej wyższej szkole. No i chyba weszło mi to na tyle w krew, że nie potrafię przestać. <laughs> I mam nadzieję, że dopóki zdrowie pozwoli, jeszcze trochę z moimi miłymi dziewczynami popracuję. Także chcę tylko powiedzieć, że po kilku latach naprawdę jestem bardzo dumna z całej grupy, ponieważ zaczynali wdzięcznie, ale bardzo amatorsko, no a teraz wydaje mi się, że poziom jest absolutnie profesjonalny. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy.
Kochaj tak, jakby cię nigdy nikt nie zranił. A tańcz tak, jakby nikt nie patrzył. Śmiej się tak, jak tylko dzieci śmieją się. A żyj tak, jakby tu było niebo, na ziemi jest o niebo lepiej. I każdy cud zwykły jest i codziennie zdarza się, na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, że życie jest. Dobrze, że jesteście.